Ruszamy do Rondy, malowniczego miasta położonego wysoko na skałach, pełnego historii i andaluzyjskiego uroku. Zwiedzanie Rondy zaczynamy w Mercadillo, gdzie stoi pomnik Herkulesa z dwoma lwami, symbol siły i andaluzyjskiej tożsamości. W Rondzie od razu czuć, że czas płynie inaczej. Nikt się nie spieszy, nikt nie pogania. To miejsce mówi: zwolnij, rozejrzyj się, odetchnij. Spokój towarzyszy nam od pierwszych chwil. Mijamy Plaza de Toros, jedną z najstarszych aren w Hiszpanii, i od razu zaglądamy na pobliski punkt widokowy z niezwykłą panoramą miasta. Rzeczywiście, widok jest naprawdę bajkowy. Sprawia wrażenie, jakby miasto zostało osadzone na samej krawędzi stromego klifu, zawieszone tuż nad przepaścią. Trochę zazdroszczę, że mieszkańcy tego miasta mają takie widoki, chociaż dla nich to piękno stało się częścią ich codzienności. Zmierzamy do centralnego miejsca w Rondzie, do Puente Nuevo, monumentalnego mostu z osiemnastego wieku, który łączy dwie części miasta rozdzielonego głębokim wąwozem El Tajo.
Niezależnie od pory dnia, widok z mostu robi ogromne wrażenie. Prawie sto metrów niżej, na dnie wąwozu El Tajo, płynie rzeka Guadalevin, przecinając miasto niczym żywa linia, oddzielająca jego dwie części. Mijając most, tuż za nim znajduje się La Ciudad, najstarsza część Rondy. Wąskie, brukowane uliczki i historyczne budowle przenoszą nas w czasy dawnej Andaluzji. Idąc dalej klimatycznymi zaułkami, docieramy do Casa del Rey Moro, co dosłownie oznacza Dom Króla Maura. Brzmi dostojnie, ale w rzeczywistości budynek powstał dopiero w osiemnastym wieku i nie miał wiele wspólnego z dawnymi władcami. Dziś Casa del Rey Moro to miejsce pełne klimatu, spokoju i pewnej tajemniczości. Ukryte z dala od turystycznego zgiełku, zachwyca ogrodem w stylu mauretańskim, z fontannami, cieniem drzew i tarasami zawieszonymi wysoko nad wąwozem El Tajo. To przestrzeń, w której czas jakby się zatrzymał. Można tu odpocząć, nacieszyć oczy widokiem i po prostu poczuć niezwykły klimat tego miejsca. Będąc tu, zupełnie nie wiedzieliśmy o istnieniu tajemniczego zejścia na sam dół wąwozu El Tajo, zwanego La Mina. Trafiliśmy na to miejsce zupełnie przypadkiem, spontanicznie. Schody wykute w skale prowadzą prawie osiemdziesiąt metrów w dół, aż do samego dna wąwozu El Tajo. Do pokonania jest blisko trzysta stopni, miejscami śliskich, nierównych, no ale naprawdę warto.
Kiedy zeszliśmy na dół, widok nas zachwycił. Cisza, chłód skał, szum wody, miejsce tak niezwykłe, że trudno uwierzyć, że jest realne. Z góry rzeka Guadalewin wyglądała na ciemną, niemal nieprzeniknioną wstęgę. A na dole ta sama rzeka okazała się lazurowa, przejrzysta i zaskakująco piękna. Zrobiła na nas niezwykłe wrażenie. Zresztą zobaczcie sami. Casa del Rey Moro wraz z zejściem do La Mina to miejsce w Rondzie, które koniecznie trzeba zobaczyć. Gwarantuję, że na długo zapadnie w pamięci. Po wyjściu z ogrodów ruszamy dalej w dół. Wąskie brukowane uliczki, kamienne mury prowadzą nas coraz niżej, jakby w głąb historii miasta. Podczas drogi wciąż towarzyszą nam kamienne mury, bruk pod stopami i cienie starych drzew. Jest tu cicho i spokojnie, bez pośpiechu, bez zgiełku. U podnóża Starego Miasta znajdują się doskonale zachowane Baños Árabes, arabskie łaźnie z trzynastego wieku. Zbudowane na wzór rzymskich term, zachwycają sklepionymi stropami, świetlikami w kształcie gwiazd i prostym, ale skutecznym systemem ogrzewania wody. To świadectwo codziennego życia w czasach muzułmańskiej Andaluzji.
Y podía ser recogida y elevada hasta la plataforma superior.
Po wyjściu z łaźni trafiamy do niewielkiego ogrodu, prostego, ale pełnego uroku. Andaluzyjska roślinność, cisza i widok na stare mury pozwalają jeszcze przez chwilę pozostać dłużej w tej niezwykłej atmosferze. To idealny moment, by po prostu odetchnąć i nacieszyć się spokojem tego niezwykłego miejsca. Z ogrodu przy łaźniach ruszamy dalej. Mijamy jedną z dawnych bram miejskich, o nazwa Puerta de la Sahara, o wyraźnie arabskich kształtach. Popołudniowe słońce wydobywa z murów ciepłe kolory i miękkie cienie. Wszystko wygląda wyjątkowo. Docieramy na uroczy plac wśród pomarańczowych drzew i mauretańskiej zabudowy, gdzie pośrodku stoi kościół Santa María la Mayor. To dobry moment, by spróbować tutejszej kuchni. Gazpacho i paelle z owocami morza. Prosto, ale wyjątkowo smacznie. Wracając w stronę mostu Puente Nuevo, zaglądamy do pałacu Mondragón. Choć dziś mieści się tu muzeum, największe wrażenie robią ogród i niezwykły klimat tego miejsca. Podsumowując nasz wypad do Rondy, to miejsce pozwala zobaczyć Andaluzję z innej strony. Nie przez pryzmat plaż i kurortów, lecz ciszy, światła, kamienia i historii. Wystarczy zejść z utartej trasy, przejść się mniej uczęszczanymi uliczkami, by odkryć coś naprawdę niezwykłego. Jeśli chcecie poczuć serce Andaluzji, Ronda to miejsce, którego nie możecie pominąć.